Dzień dobry, witam Was serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj chciałem Was zabrać na taką małą wycieczkę. Wycieczkę po naszych inwestycjach. Mam nadzieję, że to widać, że ostatnio zajmuję się praktycznie tylko i wyłącznie nieruchomościami inwestycyjnymi dla naszych klientów, inwestorów, ale również klientów indywidualnych, którzy myślą, jak zainwestować swoje pieniądze i mieć dochód pasywny każdego dnia. Nasza ostatnia inwestycja dla mnie jest tą najważniejszą, najładniejszą, nietuzinkową. Zaraz wszystko pokażę, ale to nie jest jedyna inwestycja. Na następnym filmie zobaczycie inwestycję w Kielcach. Kamienica po rewitalizacji, praktycznie całkowicie już wyprzedana, zostało kilka lokali, blisko centrum. Zobaczcie. Teraz na następnym filmie zobaczycie Serock. Nad samą wodą, zaraz przy Zalewie Zegrzeńskim, obok marina, 3 hektary działki, ponad hektar lasu. Zobaczcie na to. Jestem teraz w Serocku na inwestycji, na której też mam lokal. Słuchajcie, pamiętacie pewnie tą inwestycję. Mamy jeszcze 5 lokali. Mamy 5 lokali, także... Jedyna zła nowina dla Was, w tej inwestycji wszystko mamy już sprzedane, ale zaczynamy drugi etap tej inwestycji. Niedługo będą wiadomości, niedługo będą oferty, także myślę, że warto poczekać tą chwilę i za chwilę zapoznać się z ofertą. Za chwilę zobaczycie niedużą inwestycję. Tam było kilka mieszkań w kamienicy w Warszawie. Zadowoleni klienci, klienci indywidualni, którzy zamieszkują teraz z rodzinami. Też było fajnie. Było morze, było centrum, będą góry, ale teraz zabiorę Was na Mazury.
Jeżeli chodzi o góry, to taka świeża inwestycja, jeszcze ciepła niczym bułka w piekarni. Także za dużo nie pokażę, ale wstępna prezentacja, proszę bardzo. Bardzo Wam dziękuję za poświęcony czas. Oczywiście my nie zwalniamy. Już niedługo kolejne inwestycje, kolejne możliwości dla Was, żeby zakupić nieruchomość pod najem krótkoterminowy, chyba że szukacie czegoś dla siebie na wakacje, żeby nad morzem mieć gdzie pojechać, posiedzieć, czuć się jak u siebie, bo będzie to Wasza nieruchomość. Na koniec tego filmu wrócę do Jastrzębiej Góry, czyli nieruchomości, którą widzieliście wcześniej, która jest dla mnie taką perełką moją. Mamy tam jeszcze dostępne lokale, lokale od 22 metrów do 40 metrów kwadratowych. W komentarzu zostawię link do oferty na Jastrzębią Górę oraz zostawię mojego maila. Jesteś zainteresowany, co będziemy w przyszłości sprzedawać, a może zainteresowany inwestycją w Jastrzębiej Górze? Zapraszam Cię do kontaktu. Życzę miłego dnia, fajnego tygodnia, wszystkiego najlepszego. Pozdrawiam, Kałużny Adam. Zapomniałem wspomnieć tylko jeszcze o jednej rzeczy. Zawsze mamy przedsprzedaż. Tą przedsprzedaż robimy z naszych kontaktów, z kontaktów ludzi, którzy zostawiają nam do siebie maile i czekają na takie oferty właśnie z przedsprzedaży. Chcesz wiedzieć więcej, chcesz kupić coś jeszcze taniej niż my potem sprzedajemy na rynku? Zostaw maila do siebie, zostaw kontakt, a na pewno się odezwę, jeżeli będziemy mieli nową ofertę. Napisz tylko, czy interesuje Cię konkretny rejon, region Polski, czy to morze, czy góry. Myślę, że niedługo wszystko będziemy mieli dostępne i taka przedsprzedaż naprawdę jest fajną ofertą również dla fliperów. Dużo fliperów działa z nami, kupują taniej w przedsprzedaży, zawsze parę lokali wystawiamy sporo taniej na samym początku dla naszych klientów. Myślę, że warto taki kontakt zostawić do siebie. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.